Dialogi,
W połowie drogi. Żeby zrozumieć.
żeby usłyszeć.
Żeby się spotkać.
Tak gdzieś pomiędzy.
Tak gdzieś w połowie. Dialogi w połowie drogi.
Dialogi w połowie drogi.
Witamy serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie.
Pierwszy powakacyjny wtorek. Wracamy.
Ewa Skrabacz.
I Wojciech Ziółek.
Słowem dialogi w połowie.
Dialogi drogi.
Tak jest.
Powroty, powroty. Jak dobrze znowu porozmawiać z przyjacielem. Jak dobrze znowu zobaczyć.
Zgadzając się z przedmówcą, zapytam, lubisz wracać?
No, do tego, co znane, do tego, co jakoś tak pokochane, to pewnie. No, kto nie lubi?
Nie, bo zastanawiam się tak powakacyjnie właśnie, bo ten taki, mamy dzisiaj takich kilka kontekstów.
Aha.
No wracamy w ogóle my, tak, z naszymi rozmowami, no ale wracamy właśnie po wakacjach. No rozmawialiśmy o tej błogości wakacyjnego czasu, o tych wszystkich dobrodziejstwach, które ten czas ze sobą niesie. No i powrót do codzienności, do roboczej codzienności, no może być i myślę, że dla niektórych bywa trudny.
No jest, chociaż w międzyczasie była realizacja tego wszystkiego, o czym mówiliśmy, że będzie ślicznie, że było i potem właśnie nastąpił powrót. No ale wraca się do siebie. To jest, myślę, takie najlepsze z tego wszystkiego, że wraca się z jakimś tam bagażem, z jakimś zachwytem, ale wraca się do siebie.
Pełna zgoda i ja tutaj czuję bardzo podobnie, jeśli nie tak samo, ale tak sobie myślę, że czasem żyje się dla tych chwil, które nie są codzienne. To znaczy, niektórzy już planują wakacje zaraz jak skończą jedne, albo cały rok czekają tylko na ten moment wyjazdu. I wydaje mi się, że
Rozumiem, że idziemy w stronę jakiejś pochwały codzienności, tak? Idziemy w stronę, tak?
tak jest, tak, tak, intuicja cię nie zmyla.
Mhm.
<laughs> Ale tak, no, bo przecież jak często powtarzali duszpasterze z duszpasterstwa Ksawerianum, mam na myśli, <laughs> znam człowieka, tak, a nawet ludzi, No właśnie, żeby móc świętować, to trzeba też umieć doświadczać codzienności.
Tak, coś znam. Tak? No tak. Co do tego nie ma wątpliwości, tylko że chyba teraz ten moment, w którym jesteśmy, to po świętowaniu, bo jakby nie było, to wakacje są takim świętem, wracamy, no ale ten powrót może być szokiem. Może być szokiem i bywa. I to wcale nie przekreśla ani wartości wakacji, ani tej rzeczywistości codziennej, prawda? Co więcej, no, zderzenie bywa bolesne, ale to jest, jak w jednym z filmów było, to nasze życie, takie kiepskie, ale nasze, moje.
A ja bym powiedziała, odwołując się do bliskiego ci języka futbolowego, to jest stały element gry. No, ja bardzo lubię wracać do swojej codzienności, do swojej miejscowości, do Opola, z wojaży wszelakich.
No tak, tak.
Wzrusza mnie, rozczula widok znajomych ulic, trochę jak w piosence Wodeckiego, na uliczki te znajome tak lubię patrzeć, bo w tym jest coś, do czego też można zatęsknić, choć tak jak powiedziałeś, ten powrót do rzeczywistości na przykład powakacyjnej, pourlopowej bywa trudny i ja myślę, że to wcale nie jest tak, że no tak powoli wchodzę w codzienność. Ja myślę, że to wejście w codzienność po takim czasie wolnym to jest jak taki skok do wody, do basenu, do jeziora, tak na bombę, <laughs> że się tak po prostu wskakuje i rozpryskuje się pół zbiornika dookoła.
Mhm.
Że to wcale nie jest jakieś takie stopniowe.
No, rzeczywistość się w ogóle nie pyta, czy jak będziemy do niej wracać, prawda?
A no właśnie.
Tak, tylko po prostu nas wsysa, wchłania, jak zwał. I wracając, rzadko na tej uliczce zobaczymy tę dziewczynę z warkoczami, czy tego chłopca ze skrzypcami. Nie, ale to jest tak, jak powiedziałaś, to jest moje miejsce. To jest moje miejsce na ziemi, prawda? Wracam do tego, co jest oswojone i dobrze. Cała masa problemów, cała masa rzeczy do zrobienia, no ale to jest moje życie.
A co powiesz na taką tezę? Im trudniejsza rzeczywistość nas czeka, tym lepsze wakacje są nam dane.
No nie wiem, mi się to wydaje takie trochę, że w myśl tej zasady, że każdy dobry uczynek musi być należycie ukarany i że
A to nie myślałam od tej strony. Mhm.
zawsze coś za coś. A Nie zgadzam się oczywiście z tymi, którzy mówią, że wakacje to jest takie naładowanie baterii i potem wrócił do codzienności i po tygodniu mówi, że już ma rozładowane baterie, bo już jest tak samo zmęczony jak... Oczywiście, że tak, bo to się nie da tak jakoś, no nie wiem, skumulować, żeby potem starczyło na rok. Nie da się. Wakacje to jest doświadczenie, do którego wracamy w myślach. To jest coś, co zostało nam dane i to jest taka muszelka, taki skarb, który zabieramy ze sobą. Ona nam przypomina o czymś.
To takie skojarzenie jak w relacji romantycznej okres zakochania, który jest, powiem tak stereotypowo, lekki, miły i przyjemny, ale który mija, który przemija, tym niemniej jest niezwykle ważny w relacji, bo jest się do czego odwoływać, chociażby w trudniejszych chwilach.
Tak.
Trochę tak o wakacjach chyba można pomyśleć. O tych dobrych chwilach, bo mówiąc wakacje mamy na myśli nie to, że się wyjechało i nie...
Tak, nie tylko odpoczynek, tylko rozmowy, tylko doświadczenia, dotknięcie czegoś, prawda? No i to zmienia, zostaje na długo, tak.
No to jaki jest ten twój tegoroczny powrót do rzeczywistości?
Mój powrót jest bardzo taki, bym powiedział, inny niż dotychczasowe do Tomska, bo skurczyła się nam bardzo wspólnota, bo czeka o wiele więcej obowiązków, no bo nie ma na kogo rozdzielić. I jeszcze w kontekście, w takiej perspektywie remont, szkoła, która się już zaczęła. No, ty jesteś, Ewuniu, jeszcze z tego, co ja rozumiem, w trybie wakacyjnym. Jako nauczyciel akademicki to jeszcze luz blues.
No jeszcze nie do końca, bo trochę jak kabaret Mumio mówił, to taka przestrzeń ni to otwarta, ni to zamknięta, bo <laughs> licencjaty już wróciły, za chwilkę takie rzeczy będą się działy.
Mianowicie.
Poza tym już w radiu w pełnym wymiarze, bo to wrzesień się zaczął, także
No to tutaj już wszystko wróciło. No jeszcze tylko katechizacja nie, bo to od połowy września dopiero. Wszystko wróciło, a jeszcze perspektywa związana z remontem kościoła, a jeszcze perspektywa związana ze szkołą, która jest w tej chwili taka bez nikogo ze strony towarzystwa. No to tak, to
na dodatek w bardzo trudnym momencie, no bo przecież wojna...
no tak, w wojennym momencie, tak. Więc to wszystko napina, ale wakacje były takie prześliczne i były takie dobre, że powrót do Tomska był jak zwykle dobry, bo był do siebie, I tu jest dużo ludzi, którym chciało mi się opowiadać o tym, co przeżyłem. I to jest, myślę, dobry znak oswojenia miejsca. Jak masz komu opowiedzieć, jak chce ci się, jak są tacy ludzie, którym chcesz opowiedzieć, podzielić się tym, co ci dało szczęście.
Tak, to jeden z testów, które sobie można gdzieś tam przeprowadzić, sprawdzając, jak się jest osadzonym w rzeczywistości, jak się wraca.
No tak, tak.
Zahaczyłeś o tę moją akademicką rzeczywistość. Ja powiem, że ja bardzo lubię powroty do zajęć i mam taką właściwość, której mam nadzieję nigdy nie stracę i zawsze powtarzam, że jeżeli przestanę tak odczuwać, to trzeba będzie zrezygnować z tej pracy. Ja po prostu <laughs> z niesłabnącym zapałem i naiwnością.
Mianowicie dziecięcą, nazwijmy, powiedzmy to szczerze, bo ja cię znam.
Absolutnie tak. Staję tego 1 października przed nowymi grupami. Później oczywiście rzeczywistość nieco ciosów zwykle zadaje, bo z poziomem dzisiaj różnie bywa. Tym niemniej zawsze...
Tak. Ale nie z poziomem nauczycieli akademickich.
A nie, ale absolutnie, tutaj to trzymamy.
Nie, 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 nie. Tak. Trzymamy ten sam. <laughs>
Niestety ten sam, a przydałby się progres. Natomiast rzeczywiście lubię te początki. Jest w nich coś takiego witalnego, bym powiedziała, coś takiego żywotnego, coś takiego, co każe mi iść tam z nadzieją
No tak, jak mówisz, witamy serdecznie na początku, no to jest witalnego, można tak zaryzykować, tak.
prosto, ale konkretnie i na temat.
No to tak, ty jeszcze właśnie cała w skowronkach, ja już pogrążony w codzienności, to jaką konkluzję wysnuć?
Po pierwsze, ja nie tak znowu w skowronkach, co próbowałam wcześniej powiedzieć, <laughs> ale dobrze, niech będzie. Życzę Ci doświadczenia sprawdzania licencjatów. Oj, <laughs> życzę.
O,
No nic, zapraszamy na kolejny, tym razem już pełny sezon, bo w poprzednim to tak wkroczyliśmy z Wielkim Postem, a teraz zaczynamy od września do wakacji.
od samego początku roku szkolnego.
Tak jest, do wakacji, czyli można powiedzieć pełnoetatowo. Trochę jak sobie myślę, że jak w tej piosence Wodeckiego, do której dzisiaj nawiązaliśmy, że wracamy do tych rozmów, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich.
Bardzo ładnie. A jeżeli komuś będzie po drodze, a jeżeli ktoś będzie się chciał przejrzeć razem z nami, to zapraszamy. Niech dołączy i niech razem z nami tworzy te
Dialogi.
w połowie drogi.